Który naciska na szczękę kołową, docisk do szczęki stałej, przez co wytwarza się tarcie na zestawie kołowym.
Yeah. Hold your hand. Only one
Zaraz to zobaczymy. Proszę o ostrożność.
Run.
A już następne wagony będą zjechane niestety. To jest, tak leci wagon z górki rozrządowej. Na niektórych górkach jest to kilka tysięcy wagonów w dobrych czasach. Teraz to jest 700 do 1000 wagonów na dobę rozrządowej. Teraz wagon podjeżdża do hamulca torowego. Biegnie, zadano przez operatora, wagon wyszedł i jedzie sobie swobodnie na tor przeznaczenia. Tam dojedzie do wagonu, którego po prostu lekko go dobije i tak wagony są formowane na górkach rozrządowych. Tu się robi tak zwaną relację rozrządową. Teraz uważamy, odsuwamy się troszkę.